Cześć, nazywam się Grzegorz i już od 10 lat pracuję jako agent ubezpieczeniowy. Dziś opowiem o tym, jak wejść na wyższy poziom w pracy agenta i móc oferować klientom zarówno ubezpieczenia majątkowe, jak i życiowe. Nie jest to częste połączenie, a szkoda. Witam Cię na kanale Niezależny Agent. Zasubskrybuj nas, aby być na bieżąco z wiedzą od praktyków i ekspertów. Zaczynamy! Od początku mojej pracy w branży ubezpieczeń jestem multiagentem i oferuję klientom ubezpieczenia majątkowe oraz ubezpieczenia życiowe. Mogę więc podzielić się swoim doświadczeniem i obserwacjami z tych 10 lat. Zawsze zastanawiało mnie, dlaczego mimo dużego doświadczenia w sprzedaży ubezpieczeń agenci nie sięgają po polisy życiowe. I po wielu rozmowach w naszym multipolisowym zespole widzimy, że powodem mogą być obawy. Więc teraz je rozwiejemy. Tym, co budzi chyba największe obawy agentów w polisach życiowych, jest większa odpowiedzialność, bo w tym przypadku nie ubezpieczamy samochodu, który może zostać tylko skradziony albo tylko rozbity. Ubezpieczamy ludzkie życie i zdrowie. A to już nie są żarty. I ja absolutnie na co dzień czuję tę odpowiedzialność. I też rozumiem te obawy. Jednak możecie mi wierzyć, że ubezpieczenia życiowe są tak skonstruowane, że można szybko zrozumieć i utrwalić sobie ryzyka, jakie są dostępne do zabezpieczenia. Klienci także dzielą się na określone grupy, które można wstępnie sklasyfikować, a to ułatwia dopasowanie polisy. Każdy solidny ubezpieczyciel życiowy, a mamy ich sporo na rynku, tak układa swoje produkty, żeby dobór ubezpieczenia był dla agenta jasny. Systemy ubezpieczycieli są wyposażone w moduły do analizy potrzeb, aby jak najlepiej zbadać ryzyka, które potencjalnie dotyczą waszego klienta. Więc nie taki diabeł straszny, bo ubezpieczenia życiowe są dokładnie opisane. Taką drugą obawą może być sama rozmowa z klientem, ale o tym opowiem więcej w kolejnym odcinku. Trzecia obawa to czas. Jak to wszystko ogarnąć? Kolejne produkty klientów, jak się tego nauczyć? I czwarta, ostatnia obawa to ograniczony wybór oferty dla klienta i poczucie, że w tak ważnej sprawie mogliśmy zaproponować coś lepszego. Te dwie ostatnie obawy, czyli czas i ograniczony wybór, dotyczą również agentów życiowych, którzy chcieliby sprzedawać polisy majątkowe. O tym już za chwilę. Skoro obawy przynajmniej częściowo mamy zidentyfikowane, to możemy omówić dwie ścieżki łączenia sprzedaży. A. Sprzedaję dziś majątek i chcę dodać życie. B. Sprzedaję dziś życie i chcę dodać majątek. Czego potrzebujesz, żeby zacząć? W obu przypadkach najlepiej jest znaleźć dobrą multiagencję do współpracy i mówię to z własnego doświadczenia. Wybierz taką multiagencję, która ma w ofercie i majątki, i życiówki.
Dlaczego tak jest najlepiej? Bo tylko to sprawi, że wszystkie obawy znikną. A znikną na pewno, bo w multiagencji dostaniesz wsparcie zespołu specjalistów, wiedzę, mentoring i wszystkie produkty w jednym miejscu. Dział wsparcia i system CRM oszczędzą Twój czas, więc będzie go więcej dla Twoich klientów. Nauczysz się wszystkiego od A do Z i nabierzesz niezbędnej pewności, że znasz produkty, że wiesz, jak zbadać potrzeby, jak dobrać produkty do klienta. Będziesz mieć szeroki wachlarz najlepszych produktów do wyboru, majątkowych i życiowych, więc znikną obawy o ograniczoną ofertę. Wciąż będzie to odpowiedzialność, bo na tym polega ten zawód, ale mając wiedzę i przygotowanie, będziesz pracować z misją i z satysfakcją. Pewnie myślisz, jak zacząć sprzedawać te nowe dla Ciebie produkty. Ja jestem zdania, że warto zaczynać powoli. Poznać produkty, przejść kilka szkoleń, pierwsze rozmowy sprzedażowe przeprowadzić z mentorem, a potem pójdzie już gładko. Dużą pomocą zawsze jest dział wsparcia, bieżące rozmowy z zespołem i bezpośredni kontakt z menadżerem z Towarzystwa Ubezpieczeń. A od jakich produktów warto zacząć? W majątkach od nieruchomości, bo są przyjemne i intuicyjne. A w życiówce możesz zacząć od ubezpieczeń grupowych, które są dziś dostępne nawet dla indywidualnego klienta. Jednak nie mogę się powstrzymać, żeby nie wspomnieć choć trochę o tym, jak rozmawiać z klientem. Nie bój się swojego klienta. Naprawdę wystarczy tylko powiedzieć, że masz już w ofercie dodatkowe ubezpieczenia. Jeśli jesteś agentem życiowym, to masz ułatwione zadanie, bo wystarczy krótki komunikat. Rozszerzyłem ofertę o ubezpieczenia nieruchomości komunikacyjne, podróżne, firmowe. Jeśli masz klienta, który ubezpieczył się na życie, to na pewno świadomie ubezpiecza swój majątek. Wystarczy zaproponować mu audyt polis, którego także nauczysz się na przykład w Multipolisie. Jeśli chcesz poszerzyć swoją ofertę o inne ubezpieczenia i stać się prawdziwym multiagentem, to zapraszam Cię do Multipolisy. Możesz wypełnić formularz kontaktowy, który jest w opisie do tego filmu i dowiedzieć się więcej o współpracy z nami. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym materiale.